W tym odcinku będę wybierała strój na Halloween z najgorszych. Biegała po ogrodzie w stroju zakonnicy, straszyła Hanię
Hania, żyjesz?
i wystraszę mamę na śmierć.
Mamo, ja nie chciałam! Mamo, myślałam, że to Hania!
Sponsorem filmu jest Manta, producent bezprzewodowych głośników z mikrofonem, opcją karaoke, połączeniem Bluetooth i radiem.
Halloween. Siedzę sama w domu. Jestem wkurzona i smutna, bo wszyscy dobrze się bawią z wyjątkiem mnie. Hania, mama i Kacper imprezują.
Have faith, sister.
Wszyscy na osiedlu zaraz zaczną chodzić, straszyć i zbierać słodycze. A ja będę musiała udawać, że mnie nie ma. Żenada.
No dobrze, to się jeszcze nie wydarzyło, ale Halloween jest za dwa dni. A ja już wiem, że nie będę go obchodziła. Bo po pierwsze...
Poniedziałek. Okazało się, że sprawdzian z angielskiego jednak wymaga nauki, czego się nie spodziewałam.
Amelka? No wiesz co, Amelka, tyle godzin języka angielskiego, lekcje dodatkowe, a ty taką ocenę ze sprawdzianu przynosisz. Jak jej nie poprawisz, to zero z imprezy halloweenowej. A ty czekaj, czekaj. A ty sprawdzisz, czy ona się dobrze nauczyła. Tak? Hania jest dobra z angielskiego, więc e, sprawdzi, czy ty już go umiesz.
I od tego będzie zależało, czy ona nie pójdzie na Halloween, tak?
E, tak, masz jej pomóc.
I oto powód samotnego Halloween w domu. Moja siostra. Potwór.
Wszystko masz źle! Wszystko! Nie, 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 kochana, na żadne Halloween nie pójdziesz. Ja nie dopuszczę do tego, żeby taki nieuk chodził i sobie imprezował. Idź to jeszcze raz powtarzaj. No już wszystko masz źle.
Może i dobrze, że nie będę szła na to Halloween. No bo za późno wzięłam się do wybierania stroju, a niektóre stroje trzeba...
Dwa tygodnie do Halloween, a tu informacja, że produkt przyjdzie za miesiąc. Niezły żart.
Więc jedyne, co mi zostało, to wybrać stroje z tamtego roku.
Problem tylko w tym, że w tamtym roku ktoś w naszej rodzinie wymyślił, że robimy Halloween na wesoło, a ja wolę na straszno. I tak, mamy jeźdźca na jednorożcu, na dinozaurze, wojownika sumo, Superwoman, podrobionego klauna, nieudanego elfa i zakonnicę.
Jedyny nadawał się strój zakonnicy, więc musiałam sprawdzić, czy działa tak, jak powinien.
Kiedy mama i Kacper poszli spać, nadszedł moment testu mojego przebrania. Warunki testu. Zamknięty pokój, klimatyczny horror. Tak, wiem, ten film jest od osiemnastego roku życia, ale nie martwcie się, obejrzymy tylko początek.
Will the relic truly save us?
Dobra, Hania, ja pójdę na chwilę do toalety, dobra?
Co ja to zatrzymuję? Nie będę tego sama oglądać.
No dobra, trochę mi to zajmie, okej? Okay? No, to zaraz przyjdę.
No dobra.
Moja siostra lubiąca horrory, ale boi się ich jak czterolatek.
Amelka! Amelka, chyba światło zgasło. Amelka! Amelka! Zobacz, ty głupi. Amelka, Amelka, przyjdź tu! Amelka, ja się boję! Amelka, chyba wyłączyli prąd! Amelka!
Zapomniałam. Do testu potrzebny jest jeszcze głośnik z możliwością połączenia Bluetooth. Odpowiednie dźwięki spotęgują strach.
Chyba to furia może została na dworze. Muszę ją wpuścić. Furia? Furia.
Hania, żyjesz? Ej, Hania. Hania, żyjesz? Hania, nie wygłupiaj się! Dobra, muszę ją uratować. Muszę zrobić usta, usta. O. Jezu, Hania! Wiesz, jak się przestraszyłam?
Co ty zrobiłaś, idiotko? Przybrałaś za zakonnicę, to mnie głowa boli.
No, to nie moja wina. Ja nie wiedziałam, że...
Co wy wyprawiacie? Dlaczego się tak drzecie? Ledwo Kaspra uśpiłam. Dlaczego się tak drzecie? Co żeście zrobiły z tą szybą?
I to mój pierwszy minus u mamy. Znaczy chyba drugi, bo nie chciałam się uczyć jeszcze tego angielskiego. Właśnie, straszenie. Czy nikt z was przed Halloween nie próbował przestraszyć wszystkich domowników? No ja próbowałam.
Mamo, bo mnie strasznie boli brzuch.
A stresujesz się czymś?
No.
Wiesz co, to ja ci zrobię herbaty, a ty pójdziesz do mnie do sypialni, włączysz sobie tam telewizor, przykryjesz się kołderką i się zrelaksujesz, dobrze?
Okej.
Dobra, zrobię ci coś do picia.
To ja pójdę do toalety, zaraz przyjdę.
To masz herbatę tutaj. Lepiej się czujesz trochę?
Nie, wiesz co, wezmę tą herbatę, ale chyba pójdę do siebie do pokoju się położyć po prostu.
No dobra, no to ja też idę spać.
Why do you seem so scared? All I wanted to do is play with you. Please come and play with me. I am so lonely.
Mama!
You're not afraid of the dark.
Ja nie chciałam! Mamo, myślałam, że to Hania! Mamo! Żyjesz?
I tak zabiłam mamę. No dobra, prawie, <laughs> hehe. Ale straszeniu się nie poddawałam. Głośnik z mikrofonem równa się karaoke.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, to zaczynam. To był maj, pachniała Saska
Niestety moja rodzina nie ma za grosz słuchu i nie poznali się na moim talencie. A szkoda, bo miałam zaplanowany cały koncert.
z nim. Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka
Ale wpadłam na lepszy pomysł. Jak wykorzystać głośnik i mikrofon.
Wiesz co, Haniu, tyle mąki
Całkiem dobrze wyszło, ale znów brak zrozumienia mojego geniuszu. Głośniki zostały mi zabrane, tak to już jest. Człowiek ma talent, a wszyscy rzucają kłody pod nogi.
Jeśli chodzi o naukę języka, to nie sprawia mi to przyjemności. Wręcz przeciwnie dla mojej siostry, która wręcz to uwielbia. I kilka tygodni temu przyszła z wspaniałą informacją.
Mamo, mamo, poczekaj, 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 bo ja wpadłam na taki świetny pomysł. Ja będę się uczyć języka francuskiego.
Świetny pomysł.
Tak, bo ten Francuza poznałaś, tak? I teraz co, chcesz do niego pisać po francusku?
Ale Amelka, poczekaj. E, świetny pomysł. Zapiszę Was na lekcję. Będziecie się od początku uczyły języka francuskiego z lektorem.
Super!
Tak, tak.
Jej, dziękuję, mamo!
No super. Świetny pomysł. Ekstra. Amelka, idziemy teraz z Hanią do sklepu, a ty masz się uczyć angielskiego. Nie myśl sobie, że sobie zejdziesz na dół i będziesz oglądać film. Rozumiesz? Masz się nauczyć angielskiego, a Hania sprawdzi, czy się nauczyłaś. Aha, jeszcze jedno. Od przyszłego tygodnia obie zaczynacie naukę języka francuskiego. Ucz się, pa.
No co? Oglądam. Przecież muszę sobie zrobić chwilę przerwy od nauki. A poza tym zdążę wy- wyłączyć, zanim mama z Hanią wrócą.
Tu vois, maman, je t'ai dit de ne pas lui faire confiance. Elle est simplement allongée ici au lieu d'étudier. Je t'ai dit que tu ne réussiras pas cet examen, tu n'écriras pas cette correction.
Je t'ai demandé d'étudier. Tu devais apprendre l'anglais et bien le maîtriser, mais tu préférais regarder des émissions à la télévision. Puis-je savoir pourquoi?
私はただ休みたかったので、全く何を言っているのか理解できませんでした。Dlaczego? Dlaczego ja mam taki głos? Nauka języków to jakiś koszmar. Czy jest coś od nich straszniejszego? Nie wydaje mi się.